Proszę Państwa, zanim zaczniemy piosenkę finałową, chciałabym podziękować dzieciom. Myślę, że przyłączymy się brawami. Wszystkim paniom, które już wymieniałam z imienia, paniom z obsługi technicznej, panu Zdzisławowi Kwaśniewskiemu, który uświetniał nam występ i jest nauczycielem rytmiki u nas w przedszkolu. Chciałabym podziękować panu Tomaszowi Śledź za pomoc, Dyrekcji Buskiego Samorządowego Centrum Kultury za udostępnienie nam sali, wszystkim zaproszonym gościom. I zapraszam może jeszcze pana burmistrza, albo może ktoś z państwa chce wygłosić małe słówko do dzieci.
Przejdę z tej strony tak. Szanowna Pani Dyrektor, szanowne grono pedagogiczne, Pani Wojewodo, drodzy rodzice, dziadkowie, babcie, mieliśmy okazję podziwiać te wspaniałe dzieci przygotowane właśnie przez Panią Dyrektor i całe grono pedagogiczne przedszkola w Mikułowicach. Przedszkola, które dzisiaj, niezależnie od jego statusu, jest przodującym przedszkolem i przygotowuje Państwa wspaniałe dzieci do tego życia, prowadząc od tych najmłodszych lat i później przez następny okres edukacji. Ja się niezmiernie cieszę, że i to przedszkole powstało. Tu wielki ukłon do Pani Dyrektor za jej determinowość i upartość w realizacji tej placówki, że właśnie to, co dzisiaj mogliśmy podziwiać, to jest wielkim sukcesem całego grona na czele z Panią Dyrektor. Ja serdecznie Ja serdecznie gratuluję tego sukcesu pani dyrektor i myślę, że to, co pokazały nam te wspaniałe dzieci, to jest również sukces rodziców, bo wy, drodzy rodzice, żeście zrobili wszystko, można powiedzieć, co tylko można było, żeby ich przygotować, żeby ich dodatkowo codziennie, jak one tutaj śpiewały, do tego przedszkola dowieść i tam znów je zabrać i dalej się nimi opiekować. Także serdecznie Państwu gratuluję tych wspaniałych pociech i myślę, że Państwo będziecie dalej ich wspierać i dalej będą dla Was tą Waszą nadzieją na to, że w perspektywie czasu oni będą mieli lepszy start do tego w tym dorosłym życiu. Jeszcze raz serdecznie Pani Dyrektor gratuluję, gratuluję Paniom i gratuluję Wam, kochane dzieci, bo wspaniałe żeście nam dali przedstawienie, że patrzyłem na Wasze, szczególnie babcie i dziadków, że niektóre się wzruszały i mówią, gdzie te czasy, czy my moglibyśmy być tak pięknie przygotowani, a przede wszystkim tak wspaniale ubrani do tych występów. Także jeszcze raz serdecznie gratuluję, życzę wszystkiego najlepszego i myślę, że w dalszej etapie edukacji pani dyrektor również nas mile razem z całym gronem pedagogicznym zaskoczy, że będziemy mieli możliwość dalej dziękować i cieszyć się z tych sukcesów. Dziękuję serdecznie Wam, drogie dzieci. Przekażę skromny koszyczek tych słodyczy w podziękowaniu za ten wasz wysiłek i trud, który żeście dzisiaj włożyli. Dziękuję serdecznie.
Słońce na niebie, uśmiech dla ciebie, kwiaty w wazonie, dziś święto twoje, ptaki śpiewają, koty biegają, a nawet kury głośno słuchają. Dlatego dzisiaj życzę ci, niech ci się milion gwiazdek śni, niech ci radości nie brakuje, na twej buzi uśmiech króluje. Dlatego dzisiaj życzę ci, niech ci się milion gwiazdek śni, niech ci radości nie brakuje, na twej buzi uśmiech króluje.
Ty mnie otaczasz swoją opieką, ty robisz dla mnie wciąż coś dobrego. To ty się troszczysz o moje zdrowie, dziś tą piosenką dziękuję tobie. Dlatego dzisiaj życzę ci, niech ci się milion gwiazdek śni, niech ci radości nie brakuje, niech na twej buzi uśmiech króluje. Tego dzisiaj życzę ci, niech ci się milion gwiazdek śni, niech ci radości nie brakuje i na twej buzi uśmiech króluje.
Żegnamy panią Anię, krakowiaków, czterolatki. Żegnamy panią Dorotkę i panią Edytę, pięciolatki. I żegnamy ułanów, starszaki, panią Beatę i panią Elizę.